Comarch ERP Enterprise w kontekście e-commerce udostępnia wiele możliwości integracji. Wyróżnić można trzy główne gałęzie. Jedną z nich jest platforma typu open source. CE zintegrowany jest obecnie z Magento, Shopware oraz Oxid. Kanał sprzedażowy w tym wypadku to otwarta platforma, która umożliwia budowanie procesów e-commerce. CE udostępnia integrację z platformami marketplace takimi jak Allegro czy eBay, czyli platformami cyfrowymi, gdzie sprzedający dostosowuje się do narzucanych norm. Dodatkowo CE umożliwia także integrację ze sklepem internetowym. Jego przykładem jest Comarch ERP Webshop, dzięki któremu można tworzyć nową niezależną markę. W CE wyodrębniony jest dodatkowy moduł sprzedaż wielokanałowa, który umożliwia wgląd w dedykowane temu obszarowi aplikacje, ponieważ niektóre z integracji e-commerce posiadają swoje dostosowania w formie indywidualnych aplikacji. Jedną z głównych aplikacji jest kanał sprzedaży. Kanał sprzedaży można tworzyć na nowo lub duplikować. W polu kanał sprzedaży identyfikujemy jego nazwę. Dodatkowo można doprecyzować opis w celu łatwiejszego wyszukiwania. Organizacja sprzedaży to główna organizacja, do której dotykać będzie ta sprzedaż. W polu adapter widzimy listę możliwych adapterów, z jakimi możemy się zintegrować za pomocą tego kanału sprzedaży. W zależności od wyboru adaptera mamy tutaj szereg różnych pól do uzupełnienia. W tym wypadku mamy przykład Shopware, którego będziemy się trzymać w tej prezentacji, gdzie widzimy, że dostępne są również różne wersje sklepu. Podobnie jest dla pozostałych integracji. Dodatkowo typ sklepu może być pojedynczy, główny i podrzędny. Ma to związek z strukturą organizacyjną naszego sklepu. Typ klienta może to być B2B, czyli przedsiębiorstwo do przedsiębiorstwa, B2C, czyli przedsiębiorstwo do klienta lub tryb mieszany. W zależności od wyboru tych specyfikacji będziemy mieć aktywne konkretne pola. Te i wiele innych rzeczy należy wypełnić w kanale sprzedaży, żeby ta sprzedaż działała poprawnie. Teraz przejdźmy do przykładu Shopware. Każda z integracji posiada zestaw wspieranych funkcjonalności. Jest to m.in. przesył danych dotyczących klientów zamówień, zmian w zamówieniach, cenników, dostępności artykułów, kategorii, charakterystyk artykułów i wiele innych. Shopware w widoku administratora posiada szereg zakładek, które są interesujące z naszego punktu widzenia. Posiadamy produkty, posiadamy zamówienia i między innymi posiadamy jeszcze klientów. Teraz Wykorzystując artykuł utworzony w CE, jest to rower 024, przeniesiemy artykuł za pomocą aplikacji batchowej, wyodrębniając kanał sprzedaży, którego to dotyczy. Akcja dzieje się w tle i po pomyślnym przeniesieniu danych widzimy po stronie sklepu artykuł rower 024. Dokładnie to samo zobaczymy w widoku klienta. Jest tutaj nasz rower 024. Teraz możemy spróbować zaimportować utworzone zamówienie. Po stronie sklepu dodaję do koszyka jeden rower. Pani Anita Kowalska zamawia rower i zatwierdzamy zamówienie. Zatwierdzenie zamówienia widzimy z numerem 10146 i podobnie powinniśmy zobaczyć to po stronie administratora. Jesteśmy tutaj. 10146. Teraz po stronie CE importujemy zamówienia sprzedaży. Dzieje się to w tle i po pomyślnym zaimportowaniu możemy zobaczyć w zamówieniach sprzedaży nasze zaimportowane zamówienie od pani Anity Kowalskiej 10146 rower 024. Te i wiele innych funkcjonalności umożliwiają integrację CE z platformami e-commerce. Dziękuję za uwagę i zachęcam do zapoznania się z ofertą.